Gościmy w Koszutach panią Violettę Tarkę, która prezentuje w naszym dworze akwarele. Jeżeli Państwo zechcą nas odwiedzić i zobaczyć tę wystawę, to mamy przynajmniej miesiąc na to, <clears throat> żeby odwiedzić Koszuty. To zauważą Państwo niebywałą dbałość o szczegóły i umiejętność warsztatową pani artystki. Akwarela jest bardzo trudną techniką malarską, ponieważ nie da się poprawić tego, co się już położyło pędzlem na papierze właściwie w tym momencie. Więc tutaj do tego jeszcze oczywiście dochodzi bardzo duża taka czułość i wrażliwość na kolor.
Przedstawiam swoje akwarele. Tytuł właściwie wystawy jest W wachlarzu mojej akwareli, ponieważ są one bardzo różne, różnorodne. Przedstawiają kwiaty, architekturę, architekturę wplecioną właściwie w pejzaż i pejzaż. No z tego właściwie czerpię inspirację do swoich prac. I badając, obserwując wnikliwie naturę, chcę właściwie jak fotograf, który też robi zdjęcia, zatrzymuje kadr. Tak ja właśnie w swoich pracach również chcę zatrzymać ulotność chwili, ulotność emocji w danym momencie tworzenia i tą naturę tak wnikliwie, właściwie może zbyt wnikliwie badam, <laughs> tworząc właśnie swoje akwarele.